Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym chciałabym odpowiedzieć na często zadawane mi pytanie, w jakich sytuacjach możliwe jest wyjście z wspólności majątkowej poprzez zawarcie intercyzy. Drodzy Państwo, intercyzę można zawrzeć w każdym czasie. Jest to małżeńska umowa majątkowa, o ile oczywiście jest zgoda obojga małżonków. Taki proces możemy przeprowadzić zarówno przed notariuszem, jak również przed sądem. Zawarcie umowy o ustanowienie rozdzielności majątkowej, czyli intercyzy pomiędzy małżonkami, z datą na dzień jej zawierania jest możliwe, tak jak powiedziałam wcześniej, tylko za zgodą obojga małżonków przed sądem bądź przed notariuszem. Istnieje jeszcze możliwość zawarcia umowy z datą wsteczną, a więc z datą wcześniejszą aniżeli taka wola małżonków. W tej procedurze jej ustanowienie jest możliwe tylko i wyłącznie w drodze postępowania sądowego, jak również wyłącznie z ważnych powodów. Co może być takim powodem? Przede wszystkim w dniu dzisiejszym mogę Państwu powiedzieć, że bardzo częstym przypadkiem jest sytuacja, kiedy jeden z małżonków dopiero dowiaduje się o tym, że drugi zaciąga bez jego wiedzy i zgody znaczne zobowiązania kredytowe. To najczęstszy aktualnie przypadek.